Elo! Przyjechałem na nowe, kompletnie nowe dla siebie jezioro. Nigdy tutaj jeszcze nie byłem. A tutaj jakaś masakra. Tutaj zaczął się sezon, kąpania i tak dalej. Sporo biwaków, sporo samochodów na brzegu, jakieś restauracji, jakieś coś. W ogóle nie wygląda to na miejsce dla wędkowania. Wszystko jedno, znalazłem tutaj sobie takie miasteczko, gdzie nie za bardzo ludzi. Wygląda, że jestem tutaj sam. To mój samochód stoi i tutaj takie wejście do wody. Nie wiem, jak to pokazać z brzegu, ale nie wiem, czy pokaże to kamera, ale tak, taka plaża, sporo ludzi, nad wodą jakieś, e, jak to się nazywa, subboardy, kajaki, jeszcze coś. Mm, nie wiem. Ale ChatGPT powiedział mi, że e, tutaj najlepsze miejsce dla wędkowania szczupaka e, w lubelskim obwodzie. Dlatego, no nie wiem. E, no nie wiem, tyle tutaj ludzi. E, moim zdaniem więcej ludzi, e, więcej ludzi niż e, tych szczupaków. E, ale wszystko jedno, chciałbym, chciałbym coś spróbować. E, dobrze, teraz pomalutku będzie się... E, w ogóle plan jest taki, że teraz nadmucham kajak i chcę popływać troszeczkę, póki jeszcze dzień, popływać, poszukać jakieś miejsce echosondą dla wędkowania. Potem może przygotuję coś zjeść, a potem jeszcze popływamy troszeczkę wieczorem do późna. Będę nocował tutaj w namiocie i jutro rano chcę wstać gdzieś tam około czwartej i akurat chciałbym rano powędkować. Właśnie taki plan, a co z tego będzie, zobaczcie sami.
Dobrze, jestem już w wodzie. Pierwsze, co chciałbym, to pokazać Wam swój sprzęt i w ogóle ten plan na dzisiaj, co chciałbym robić. To jest ta wędka, o której sporo rozmawiałem w, w poprzednich wideo. To jest Mikado M F T Elite dwieście osiem. dwieście osiem to znaczy długość tej wędki. Już u mnie złomiony ten, dlatego już jest, jest krótsza, dwa metry ta wędka. I mam kołowrotek Shimano Sedona cztery tysiące. Eee, jaka policzonka, ja już nie wiem, ale była jakaś droga, ale została jej e, nie, nie, za, nie za wielka ilość e, tej policzonki. E, I w tym wyjeździe chciałbym wędkować wyłącznie na takie obrotóweczki, obrotóweczki, nie wiem, czy to widać albo nie. To jest Savage Gear, akurat ta jest numer cztery i waga osiemnaście gramów. Spodziewam się, że jak ChatGPT powiedział, że nad, nad tym jeziorem wielka głębokość, dlatego akurat ci dziewiętnaście gramów będą spoko, będą w porządku. Teraz jeszcze wam troszeczkę pokażę, co mam tutaj z tych obrotówek jeszcze. Taka sama, taka sama dziewiętnaście gramów, tylko w innym kolorze. To jest miedź z takimi czerwonymi kropkami. Dalej mam taką samą, akurat taką samą, tylko czternaście gramów. Jeszcze mam taką piątku, trochę innej formy. I mam w ogóle taki kolor, też czternaście gramów. O, takie obrotóweczki na dzisiaj. No i jeszcze mam e, oczywiście tych z poprzednich wyjazdów na ryby, to jest e, Aglia Maps, e, dwa różnych kolory i to trójeczki, dwie trójeczki. I jeszcze taki no name, nie wiem co to jest, e, osiem gramów trójeczka, no e, nie wierzę w tą obrotówkę, to może jeżeli stracę ci wszystkie, to wtedy będę próbował na tu.
E, właśnie to tyle. E, teraz będę zaczynał. E, teraz akurat dzisiaj e, chcę pływać najwięcej z echosondą. Jezioro nie jest wielkie. Teraz pokażę echosonda. E, ta echosonda umie malować takie karty e, głębokości. I dlatego chciałbym znaleźć może e, jakieś, e, nie wiem jak to powiedzieć dobrze, ale żeby był, było głęboko, a potem nie głęboko. I na takim miejscu wstać i tam spróbować na ci obrotówki coś złapać. E, właśnie taki jest plan. E, na teraz jeszcze jest dzień, e, tylko piąta. E, chcę może gdzieś z godzinki, czyli do szóstej popływać z tą echosondą, może nawet nie będę rzucał przynęty. Potem pojadę na brzeg, przygotuję jakieś jedzenie i potem wieczorem już spróbuję może coś złapać. No a największe oczekiwania u mnie oczywiście od jutrzejszego ranka, rana. Tam spodziewam się coś złapamy. Przypłynąłem. Jezioro się nazywa Zagłębocie. Teraz rozumiem, że to nie jest jakiś dowcip albo jeszcze coś. A na środku jeziora echosonda pokazała, że głębokość dwadzieścia pięć metrów, <laughs> czyli takie głębokie jezioro. A i akurat tutaj koło brzegu, no nie wiem, od razu cztery, pięć, sześć, siedem i dalej, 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 głębiej, głębiej, głębiej. Bardzo głębokie jezioro. Mm, jeszcze nie próbowałem wędkować. No, kłamię. Troszeczkę próbowałem. E, sporo trawy e, koło, koło brzegu. I trawa rośnie nawet na czterech metrach. Dlatego jutro będę próbował, a może jeszcze wieczorem zdążę, nie wiem, no już siódma. I jeszcze trzeba przygotować jedzenie, teraz będziemy gotować. Ale plan jest taki, że stać gdzieś na sześciu metrach i rzucać na cztery, czyli z głębokości do brzegu. Do brzegu. Mm, chciałbym na obrotówki, ale tam już jak pójdzie, może, może będzie ten żyg, czyli na gumę, nie wiem, jeszcze nie wiem.
A całkiem o jeziorze. Nie wiem w ogóle, czy opowiadałem wam, że to te wszystkie jeziora to koło Lublina, bo mieszkam teraz w Lublinie. I to jezioro to pierwszy raz jestem tutaj i wygląda na to, że jest bardzo popularne. Sporo tutaj ludzi, kupających ludzi, jakieś restauracje, jakieś coś, ale taki swój klimat. Polecam, całkiem tam, podoba mi się. Woda, nie wiem jak to będzie po polsku, ale spróbuję powiedzieć to tak, że widać te trawy albo swoje nogi na głębokości tam około dwóch metrów, czyli, czyli czysta woda jest. A dlatego dla tego, żeby, nie wiem, <laughs> nie wiem czy będzie, co to będzie z wędkowaniem, ale żeby wykąpać się, to moim zdaniem bardzo dobrze miejsce. A, tak, no i teraz już zrobiłem tutaj sobie drewno i teraz będę próbował gotować właśnie bogracz. Ja nie wiem, czy wy wiecie, co to jest, ale wszystko pokażę. Moim zdaniem to też kuchnia ukraińska. Tak, wziąłem sobie piłkę, to perełka. Tak, to w jakiejś restauracji tutaj obok. To wszyscy produkty, czyli jedzenie, które będzie potrzebne do tego. A tutaj mamy, co my mamy w ogóle? Kości wędzone, wędzone, łopatka wieprzowa, to mięso, a wszystko inne to będzie warzywki. Taki prawdziwy bogracz to gotują go z większego, więcej ilości mięsa, czyli może być jeszcze baranina, jakieś coś, no sporo mięsa dodają, różnego mięsa do tego, ale to taki prostszy wariant, żeby coś sobie przygotować. Dobrze, teraz zacznę od ognia, a potem pokażę Wam taki może krótszy troszeczkę proces, jak to, jak to się gotuje i tak dalej. Tak na razie wygląda ten ogień. Pięknie, fajnie. I mamy taki kawałeczek mięsa, niewielki, już umyty. A warzywki też już ukrojone i umyte. Teraz nakroję to na malutkie kawałki i będę wrzucał do kociołka właśnie. Patrzcie, co tutaj już się dzieje. Ale dobrze, ja by już tak by jadłem.
Ale to jeszcze nie koniec. Do końca jeszcze więcej niż godzina. Jestem bardzo głodny, ale trzeba czekać. Teraz dodajemy wędzone ci żeberka, czyli takie. Bierzemy i powoli wrzucamy prosto tam. Cik, cik, cik. Jaki to teraz będzie zapach? Po prostu nie wyobrażajcie sobie. To coś niesamowite. Jeszcze troszeczkę żeberek. Dobrze. Dalej pójdzie cebulka z marchewką. To też pokażę troszeczkę później. Teraz trzeba troszeczkę jeszcze poczekać z pięć minut i będziemy dodawać marchewkę z cebulką. No i dalej marchewka i cebulka. Patrzcie, co tu się dzieje. O, jakie to fajne. O, ale gorąco. Kurczę, a to pachnie. Uh. Już rzuciłem tam pomidor i e, jedną łyżeczkę papryczki. E, już to wszystko tam. I teraz będziemy dodawać ziemniaki i papryka. Papryka tylko krojona. Kiedy e, mówiłem o łyżce, to była taka słodka mielona. A to teraz taka krojona. To wszystko dodajemy tam. I potem jeszcze z góry około litru wody. Fu. I potem e, będzie najtrudniejsze czekać godzinę. E, nie wiem, jak tam z wędkarskim blogiem, ale moim zdaniem z kulinarnym już, już idzie sprawa. <laughs> Bo z rybami coś mi nie idzie. Sami widzicie. Ale spodziewam się, że coś mi się uda. Patrzcie na to. Niesamowite, prawda?
Właśnie to jest prawie koniec. Patrzcie. Dobrze jest, prawda? Na razie zostało tylko dodać czosnek i zieleninki. I to tyle. Teraz właśnie dodajemy. Czekamy jeszcze z pięć minut. I można wsiadać się jeść. Właśnie <clears throat> jest gotowe. Musiałoby być trochę więcej wody w nim. Ale wszystko jedno jest niesamowite dobrze. Dobre. Niesamowite dobre. Ale może to przez to, że jestem głodny jak pies. Wszystko jedno polecam. Jeżeli będziecie mieli czas przygotować coś takiego, bo to jest dobre. Mm. Jak to może być źle, prawda? Wędzone żeberka, mięso i sporo warzyw. To w ogóle nie może być źle. No teraz mam taki plan, że już nie będę wędkował, bo już staje się troszeczkę ciemno. Po prostu nie znajdę e, swojego brzegu, jeżeli wyjdę, pójdę teraz nad wodą, nad wodę. Dlatego plan jest taki, że wstaję jutro rano o czwartej i zjem jakieś kanapki e, i od razu pójdę wędkować. Kajak już stoi w wodzie, gotowy, wszystko gotowe, tylko wsiadaj i jedź. Z tego co zrozumiałem, jezioro jest bardzo głębokie, dlatego właśnie się nazywa Zagłębocie. Ale będę wędkował, stawać, będę stawał może na sześciu siedmiu metrach i będę rzucał na cztery metra. Będę próbował, jak ja planowałem, na obrotówki, ale jeżeli nic z tego nie będzie, to spróbuję może jakieś gumy. E, całkiem tak na następny wyjazd już zamówiłem sobie sporo tych gum Keitecha. Jeżeli już nie będę brać na Keitecha, to już nie wiem. Ja po prostu nie wiem, <laughs> co z tymi rybami robić. Tak. Hmm?
No na razie tak troszeczkę posiedzę przy ogniu, ale rozłożę ten namiot, no i będzie spał. Będę. Kurczę, nijak nie mogę to przyzwyczaić się, że trzeba mówić o sobie jak będę, a nie będzie, ale kiedyś spodziewam się, że to przyjdzie. Jestem już w namiocie. Moim zdaniem nie za bardzo to będzie widać, ale spróbuję pokazać. Nie. Wszystko czarne, nic nie widać oprócz mojego telefonu. Ech, dobrze. W końcu lato. E, przez tym jak sko- skąpałem się w wodzie i czuję się bardzo lepiej niż było do tego. Nie tak mi gorąco. Plan jest taki sami. Już około dziesiątej wieczora. Tak ciemno na dworze. Plan jest taki samy. Wstawać o czwartej. Na szybko coś zjeść i iść do wody. Spodziewam się, że wszystko mi uda i nie zaspię jak zawsze. Dobrze. Wszystkim dobranoc i do zobaczenia jutro rano. Dobry ranek. Czwarta trzydzieści. Jestem gotowy. Teraz już zjadłem kanapkę. Wypiłem herbatki. Jestem gotowy. Tylko to wkłada do kajaku <clears throat> i płynie sobie. Bardzo spodziewam się, że coś nam się uda złapać, ale kto wie. Dziewiąta trzydzieści, czyli od czwartej trzydzieści to już piąt, piąta godzina wędkowania. No, co mogę wam powiedzieć? Mogę powiedzieć tą frazę, którą, któ, którą, którą usłyszycie ode mnie na tym kanale najczęściej. A, a ta fraza brzmi jak żadnego brania. Żadnego brania. Eee, nie wiem, co to jest.
Może ze mną jakiś problem? E, może z rybami na Lubelszczyźnie. Ale tak całkiem z brzegu w ogóle żadnego wędkarza, chociaż to niedziela. A na wodzie widziałem jedną łódź, chłopaki łowili na spławik i jeszcze jedna łódź, inny chłopak łowił spinningiem. Nie pytałem u nich, co tam u nich się dzieje, ale nie wiem. Moim zdaniem, jeżeli by była tutaj ryba, może więcej by było tych wędkarzy. Nie wiem, nie wiem. Nie jestem zachwycony z tego wędkowania. Jak rozumiecie, już próbowałem wszystko. Próbowałem i jak chciałem na ci obrotówki przy brzegu od sześciu metrów wrzuca, wrzucałem na trzy, dwa. A potem próbowałem w ogóle taki malutki przynęty tam, ci okuniowie, pięciocentymetrowi. Też nic, żadnego brania. I teraz stoję na takiej głębokości, próbuję złapać może jigiem, coś takim ciężkim, piętnaście gramów rzucam. Nic, nic, nigdy nic nie ma. Eee, dlatego co, teraz jeszcze może z pół godzinki coś tam porzucam i pojadę sobie do domu. Eee, dlatego na razie to wszystko. Jeżeli złapię coś, to pokażę oczywiście, ale <laughs> wydaje mi się, że nie. E, dlatego cześć, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. E, e, cześć.